Witajcie ponownie. Dzisiaj przetestujemy kolejne auto Skoda Superb Kombi w wersji Elegance. W przypadku Skody Superb również nie musimy wyciągać kluczyka z kieszeni. Wystarczy wsunąć rękę między klamkę, pociągnąć i drzwi są otwarte. W sytuacji, gdy opuszczamy pojazd, zamykamy drzwi, wciskamy przycisk i gotowe. Kluczyk może się jednak przydać, jeśli będziemy chcieli zdalnie otworzyć klapę. Wystarczy wcisnąć przycisk. Zacznijmy od gadżetów. Pierwszy z nich to lampka podświetlająca bagażnik, którą możemy wymontować i posłuży nam jako latarka. Kolejny użyteczny gadżet ukryty jest w drzwiach. Parasolka. Ilość wolnego miejsca wewnątrz samochodu robi naprawdę ogromne wrażenie. Pasażer z przodu, jak i pasażerowie z tyłu mogą mieć praktycznie wyprostowane nogi w kolanach. Jest naprawdę dużo miejsca. Pozycja za kierownicą również wygodna. Oczywiście wszystko zależy od konfiguracji fotela, którą dokonujemy w pełni elektronicznie. Możemy sobie w każdy praktycznie element fotela przesunąć w wybranym kierunku. Możemy też ustawić sobie trzy profile. Po wciśnięciu odpowiedniego przycisku lusterka, jak i fotel kierowcy będzie ustawiany do zapisanej płaszczyzny. Kierownica skórzana, dość duża, wygodna. Tutaj znajdziemy również przełączniki służące do sterowania radiem, menu, jak i na przykład nawiązywaniem połączeń czy aktywacją zestawu głośno mówiącego. Znajdziemy tutaj również łopatki, którymi możemy się posłużyć w odpowiednim przełożeniu automatycznej skrzyni biegów. Zegary są bardzo duże, czytelne. Po środku widzimy wyświetlacz, na którym pokazywane są informacje wybrane z poziomu kierownicy, a więc mogą to być komunikaty z nawigacji, nazwa stacji radiowej, możemy przejrzeć książkę telefonu albo wyświetlić sobie parametry jazdy, jak zużycie paliwa czy zasięg. Z pozycji kierowcy możemy również sterować fotelem pasażera, na przykład jeśli chcemy coś położyć przed fotelem. W ten sposób robimy sobie wolne miejsce. Pasażerowie mają stały podgląd na temperaturę zewnętrzną oraz aktualną godzinę.
Jeśli pozostawimy uchylone okna, a w międzyczasie zacznie padać deszcz, samochód automatycznie domknie wszystkie szyby, a także panoramiczny dach, tak aby woda nie dostała się do środka. Ewentualnie możemy zrobić to za pomocą kluczyka zdalnie, przytrzymując odpowiedni przycisk.